To zdjęcie powstało w Czerkasach dwa lata temu. W związku z moją taką, myślę, że przyjaźnią też i taką relacją fajną z Mariną Hulią. Jest w połowie Rosjanką, w połowie Białorusinką i właśnie chwilę temu poprosiła mnie, czy bym nie pojechała z nią odwiedzić jej mamę, która jest w Czerkasach, czyli jakby ta rodzina osiedliła się na Ukrainie. I opowiedziała mi troszeczkę, że tam pojedziemy do miejsca, które kiedyś było miejscem świetności, a później stało się miejscem smutnym. Wcześniej mówiło się, że Czerkasy to, to kraina kwitnącej moreli, bo rzeczywiście za czasów Z S R R było to miejsce takiego kultu wakacyjnego, czyli przyjeżdżali właśnie tam mieszkańcy Z S R R z różnych części tak naprawdę mocarstwa, przyjeżdżali do Czerkas i tam jakby spędzali no, czas taki najfajniejszy, więc to miejsce kojarzyło się po prostu z, z czymś bardzo przyjemnym, z, z owocami, z, z, z naturą piękną, z, z rzeką, z Dnieprem, czyli te plaże naddnieprzańskie były zawsze owiane jakąś taką bardzo pozytywną aurą. I też dlatego właśnie Marina z rodziną przeniosła się do Czerkas, bo, bo stwierdzili, że, że, że ich życie też może tam jakoś dobrze przebiec. I w pewnym momencie, wtedy jeszcze nie było żadnych zakładów, czyli jakby to, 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 to miejsce było takie bardzo, bardzo dziewicze, kiedy powstały zakłady azotowe i kiedy, kiedy no jakby to już nie był Z S R R, czyli Ukraina powiedzmy została jakby autonomicznym państwem, no ta, to, to dobro całe zaczynało szybko topnieć. No i tak naprawdę od, prze, przez to, że, że ludzie nie mieli pracy, pracowali tylko w tych ako-, zakładach azotowych, były to młode osoby, które poprzez tego typu pracę po prostu chorowali. Czyli no, jakby w, w, w młodym wieku, jeżeli, jeżeli no, wdychamy ten, ten azot <laughs> zupełnie bezpośrednio, no to, no to rzeczywiście później są tego straszne skutki.
No i te tak naprawdę młode osoby albo zaczęły wyjeżdżać, albo zaczęły po prostu chorować i umierać. Drugą taką przyczyną tego, że młodzi ludzie uciekali z tych Czerkas, było, były po prostu traumy wojenne, to nawet te, te niedawne, więc tak naprawdę ci starsi ludzie, którzy się wcześniej tam przeprowadzili, zostali sami sobie. No i Czerkasy tak naprawdę zostały ym, e, nazwane tak naprawdę krainą gnijących moreli, bo rzeczywiście nie dość, że te morele z-, rzeczywiście gniją, to, to bieda tam aż piszczy. Byłam w wielu miejscach, w różnych częściach świata biednych, ale tutaj, patrząc tylko na starszych ludzi, którzy zostali sami sobie, no ta bieda jest jeszcze bardziej dosk-, do-, dotkliwa, więc no Marina mi zaczęła opowiadać właśnie o, o pewnym podwórku, na którym żyje jej mama sama. I, i jakby miałyśmy taki plan, żeby stworzyć historię, historię kobiet z jednego podwórka, bo tak naprawdę te historie są bardzo różne, a z drugiej strony bardzo podobne. Te kobiety zostały bez mężów, bez dzieci. E, nazwała ich sierotami, co, co paradoksalnie zupełnie e, e, jakby znaczy coś innego.
Od-, odwraca, odwraca znaczenie tego słowa.
Tak, natomiast no, te osoby że zaczęły być bezradne, bez pieniędzy, bez pracy. No to tak rzeczywiście jakby się dziecko zostawiło gdzieś u jakiejś, nie wiem, obcej rodziny, czy to znaczy nawet nie u obcej, ale nawet w domu dziecka, no to dziecko jest po prostu bez, bezradne. Nawet jeżeli ma jakichś znajomych wokół siebie, no to, czy właśnie te, te, te starsze panie, to w dalszym ciągu mm, pamięć y, tych lepszych czasów y, z jednej strony napawa ich jakąś taką, takim radosnym wspomnieniem, z drugiej strony y, wiedzą, że, że y, jakby starzeją się i pewnie umrą w, w bardzo złych warunkach i już bez, bez tego otoczenia, które kiedyś tam pamiętały. No i z tą wielką traumą, że, że potraciły dzieci, bo, szczególnie, bo, bo przeważnie akurat te, te kobiety, które ja y, fotografowałam, te dzieci potraciły właśnie poprzez y, y, choroby, czy samobójstwo, czy, czy narkotyki, więc, y, więc to są bardzo y, y, smutne historie.
No i tak naprawdę każda z tych, z tych kobiet, to były trzy, Larysa, o której zaraz opowiem, którą sfotografowałam. Druga była Zoja, czyli mama Mariny, a trzecia, tak mówiła Marina, no, ciocia Wala, więc, więc pani Wala. Kobiety bardzo pomarszczone, starusieńkie, ubrane bardzo skromnie. Natomiast ja miałam okazję mieszkać właśnie u Larysy. No i tak naprawdę dla fotografa dokumentalnego mieszkanie u swojego bohatera jest no, taką, takim szczęściem i, i, i czymś tak, tak niebywałym, że aż nie da się po prostu tego nie, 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 nie wykorzystać w sposób bardzo taki na-, naturalny, bo tak naprawdę mieszkając z kimś, to nawet nie trzeba się umawiać na zdjęcia, nie trzeba przekonywać do, do siebie, no bo, no bo tak czy siak jest się z tą osobą i, i bardzo to naturalnie później wychodzi, że no, ja jestem fotografem i wiadomo, po co przyjechałam, ale z drugiej strony jestem też człowiekiem i gościem i osobą, która jest ciekawa y, tego świata, w, któ-, w który weszła tak naprawdę. Em, no i Larysa okazała się bardzo dowcipą, dowcipną osobno, osobą, mimo tego, że jest chora i od dwóch lat nie, od roku albo prawie dwóch lat nie wychodzi w ogóle z mieszkania. A, chociaż bardzo starałam się ją gdzieś tam wyciągnąć. E, e, w, ubierała się w, w jakieś gumofilce, w jakieś takie e, ciepłe ubrania, żeby, żeby po prostu nie, nie marzła, bo każda jakaś taka choroba mogła po prostu skończyć się e, tragicznie. Um, e, no i tak mówiąc ogólnie, w, w co, w, jakby cze, cze, czego, do czego się uciekały te kobiety, żeby jednak jakoś przeżyć tą, tą, tą starość, to były właśnie trzy rzeczy, to były książki, szczególnie u, u, u mamy Mariny, u Zoi. Było mnóstwo książek, które były po prostu czytane po dziesiątki razy. Pani <laughs> Wala raczej była taką osobą hmm, mocno zirytowaną i zdenerwowaną i, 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 i taką wrażliwą, czyli wspominającą to, co było wcześniej, trochę patriotką, więc tak naprawdę ona, ona bardzo dużo mi czasu poświęciła, opowiadając o swoim synu, który właśnie zmarł na, na cukrzycę. Podejrzewali, że to właśnie samobójstwo. A Larysa znowu Była bardzo religijna. No i tak naprawdę chyba, chyba z tego, co widziałam, ona była najbardziej radosną osobą, więc ta religia w jakiś taki sposób um, dawała ją, jej to życie, tą, tą radość. No i codziennie y, widziałam, że wchodzi do tego swojego pokoju, y, otwiera laptopa i łączy się ze swoją, y, ze swoją siostrą, która, która mieszka w Petersburgu. Y, I jak świadkowie Jehowi właśnie codziennie, tak wyczytałam, codziennie studiują pewien fragment Biblii, no to wolą to robić z kimś niż, niż sami, więc było to niebywałe, że z takim zaangażowaniem um, i z taką jakby ciekawością no, no, czytają i rozmawiają o tym. Ale to wydaje mi się też czasem jest fajnym punktem wyjścia nawet do utrzymywania relacji z, z, z siostrą, bo wiadomo, można opowie- wspominać sobie, nie wiem, co było wcześniej, jak tam u ciebie, jak, jak się teraz masz, ale jeżeli Larysa nie ma tak naprawdę wielu rzeczy do opowiedzenia, to to opowiadanie właśnie o wymienianie się jakby poglądami na temat jakiegoś fragmentu Biblii jest taką ważną i, i bardzo emocjonalną i, i głęboką rzeczą, więc wydaje mi się, że, że to był dla niej bardzo fajny sposób do, do tego, żeby jednak wgłębiać się w siebie i, i szukać tego sensu, co, co to, że to, co się dzieje, ma jakieś znaczenie. E, więc tak naprawdę bardzo często ją tam podglądałam i, i właśnie w czasie nawet robienia tego zdjęcia, e, przed zrobieniem zdjęcia, oczywiście jak się połączyła z tą swoją siostrą, to, to akurat weszłam e, i Larysa mówi: chodź, chodź, to ja cię poznam z tą swoją siostrą. No i oczywiście też tam chwilkę rozmawiałyśmy, a później e, zostawiłam je we, we dwie i, i pokazałam jej aparat, że, że chcę jej zrobić zdjęcie, czy nie ma nic przeciwko temu, bo to tak naprawdę chyba najbardziej taka intymna dla niej chwila w ciągu dnia. Powiedziała, że nie ma sprawy i, i cichutko zrobiłam kilka zdjęć. I to zdjęcie też, tak jak widać nawet wizualnie, ono jest zrobione tak jakby z ukrycia, bo to, to też na tym polega, żeby, żeby widz, oglądając to zdjęcie, wiedział, że tak naprawdę ta Larysa jest tam sama i jakby ja nie stoję nad nią, nie robię jej zdjęcia, tylko po prostu jakby szanuję ten jej czas i ten jej świat taki, jaki jest w tym jej pokoju, ale można to sfotografować właśnie po prostu robiąc krok do tyłu i nie przeszkadzając jej w tym, co, co, co ona robi.
Hmm.
I wydaje mi się, że, że to zdjęcie y, powinno właśnie pokazywać to, że, że że tak ta chwila wygląda, że ona nie wygląda tak jak z bliska, bo nikt by nie wszedł wtedy do pokoju, tylko po prostu tak z daleka i, i myślę, że, że wrażeniowo jest to dużo ciekawsze niż, niż pokazanie tego, co akurat w momencie czyta, czy samego ekranu monitora.
Mm. Mm.
Materiał powstał w ramach programu edukacyjnego Solidarność Podaj Dalej. Program współfinansowany jest przez Komisję Europejską w ramach programu Erasmus plus.